Na pewno, no, w trzecim secie przegrywaliśmy już chyba siedmioma punktami, czy nawet ośmioma. I fajnie, że udało się wyrównać na po dziewiętnaście, no ale wtedy, wtedy Bełchatów zrobił to, co zrobił przez cały mecz, czyli po prostu no, przejął kontrolę nad, znowu nad, nad wynikiem i, i spokojnie ten mecz wygrał. No, myślę, że zdecydowała jakość indywidualna, bo wchodzi zawodnik na zmianę na zagrywkę, serwuje asa do linii, potem w ostatniej akcji spotkania potrafią wystawić piłkę z dwudziestego metra dokładnie na siatkę i to są takie małe rzeczy, takie detale, niby proste, ale one decydują właśnie potem o tym, że, że się wygrywa i że zespół jest klasowy albo tej klasy czasem brakuje.
Jak oceniłbyś siebie? Bo patrząc twoje występy w Będzinie, to był zdecydowanie najwyższy i chyba zdecydowanie najlepszy.
No tak, no ale dobrze zdajemy sobie sprawę, że ta pula nie była zbyt bogata, nie było z czego wybierać do, do tej pory, więc no ja tutaj się dobrze czuję, fajnie mi się trenuje i trenuję też po coś, żeby, żeby zespołowi pomóc wymiernie na boisku. Dzisiaj momentami to wyglądało lepiej, no ale, ale niestety nie dało, nie dało tak naprawdę drużynie globalnie nic tak naprawdę, więc szkoda, no ja się czuję coraz lepiej, na pewno też sportowo i, i, i tak mentalnie, więc mam nadzieję, że, że po prostu tą, tą, tą pracę z treningu uda mi się przełożyć na mecz. Dzięki wielkie.
Po tobie było widać na pewno tą dobrą grę, tak jak tutaj właśnie przedmówca powiedział, że najlepszy mecz jak na razie w barwach M K S-u w twoim wykonaniu. Chociaż dostrzegasz może, że brakowało motywacji trochę, jeśli chodzi o całokształt i jak w ogóle wy jako zespół podchodzicie teraz i jak wygląda wasze nastawienie po... To już jest dwunasta porażka z rzędu.
No tak, no my tak nawet w kwadracie dla rezerwowych żartowaliśmy, może nie żartowaliśmy, ale mówiliśmy sobie w połowie pierwszego seta, że pierwsza połowa seta była tak naprawdę najlepsza od dawna, a ten set się skończył chyba najgorzej, całościowo wyglądał najgorzej spośród wszystkich rozegranych od, od bardzo dawna, bo prowadzimy dziesięć siedem i robi się piętnaście siedem przy zagrywce Grześka Łomacza, więc to nie są też... Czasem można zrozumieć, jak się nie ma nic do powiedzenia, kiedy wychodzi zawodnik, ładuje po sto dwadzieścia po liniach i no to, to brawo dla niego, prawda? Ale no takie, takie przestoje nie powinny się zdarzać i, i myślę, że ten moment troszkę pociął skrzydła, co potem przełożyło się na drugi set, na początek trzeciego. Fajnie, że w, w te, te, ta końcówka tego spotkania trochę emocji przyniosła jednak, bo udało się ten wynik podgonić, ale na pewno to nie jest łatwe, tak jak powiedziałeś, to jest już nawet nie wiem, która porażka z rzędu. Widać, że znajdujemy tę motywację na początek, na początek spotkania i wszystko jest okej, fajnie, ale, ale po prostu przychodzi jakiś, jakiś moment takiego niemocy, niemocy siatkarskiej i, i to czasem gaśnie i potem ciężko to po prostu wskrzesić i to jest nasz problem, myślę, bo, bo trenujemy całkiem nieźle, jeżeli jesteśmy w stanie wrócić z takiego wyniku jak w trzecim secie, jeżeli jesteśmy w stanie zacząć tak spotkanie, znaczy, że coś potrafimy grać, prawda? Tylko problem leży w, trochę na pewno też w jakości siatkarskiej, ale też na pewno w, w, stre-, w strefie mentalnej.